Dobry robaczki, jak już wiecie po tytule filmu, dzisiaj będziemy robić fryzury. Mm. Bardzo mi się podoba ten trend y, fryzurowy, y, że są różne ozdoby, y, jakieś elementy, czy wsówki, spinki, y, wstążki, y, no i są również y, w tym sezonie zrobiły się modne apaszki. Um, Ja mam krótkie włosy i tak kombinowałam, mówię, no jakby japonki tutaj, podomki, japonki, jak to tam kto sobie mówi na głowie, czasami sobie robię, ale po prostu z taką małą apaszką, no to wygląda tak sobie, bo jest większa ta apaszka niż ten mój kucyk. No i tak zaczęłam kombinować, kombinować, no i zrobiłam sobie jedną fryzurę, drugą fryzurę, no i tak w sumie E, mówię, czemu nie, pokażę Wam e, nawet dziewczyny, które mają krótkie włosy, że też mogą sobie coś tam e, pokombinować i będziemy dzisiaj działać. Więc jeśli e, interesuje Was taki temat, e, to zapraszam do oglądania. No i tak, e, włosy mam rozpuszczone, no jak widać. Więc tak, e, pomyślałam sobie, że e, pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to będzie taka apaszka. Ja kupiłam ją gdzieś tam w second handzie. Mm, taka kwiecista. Ona jest na żywo trochę bledsza niż tutaj w kamerze. Dzisiaj mam taki nowy, testuję nowe obiekty, więc jestem tak, będę tutaj się e, rozkojarzyć trochę. No nieważne. E, jest ona długa. Taka naprawdę długa. O, na pół ją złożyłam. E, szerokości takiej mniej więcej, żebyście wiedzieli. I ja sobie to wymyśliłam, że ja ogólnie lubię, jak się dzieje coś dużo na tej głowie. Więc e, mój taki standardowy, taki dobierany warko, taki ala warkoczyk. I mówię, ale coś jeszcze do tego wymyślę. Więc biorę sobie taką chustę, dzielę ją na pół. Hop. Zawiązuję na niej supełek. W ten sposób, na połówce. Tak mniej więcej, o. Ten supełek trochę poluźniam, zawiązuję i robię sobie taką kokardę. O, czekajcie, żeby, żebyście widzieli. Hop, hop. No normalnie tak jakbyście wiązali sznu, sznurówki. Tylko że ten e, nie przyciągam całkowicie, o, do końca. Tylko zostawiam taki, taki supełek. Tutaj luźno, żeby coś się działo, w zależności jaką macie głowę i ile macie włosów, tak? Ja lubię, żeby się działo dużo, więc y, zamotałam sobie tutaj taką kokardę. O.
Mam kokardę. I w, w razie waszych tam preferencji, czy wolicie, żeby ona była większa, czy mniejsza, układamy sobie. O. No trochę mi tutaj krzywo wyszło, tutaj krócej, tutaj dłużej. Z tej strony jakby mam przedziałek i mam tych włosów mniej, z tej strony mam więcej. Więc tam, gdzie mam więcej, biorę po prostu tą dłuższą część. Ale to tak jak mówię, jak Wam się ułoży. I tutaj to jest taka fryzura, wiecie, yy, na wakacje. Może być na wakacje, może być teraz, ja sobie chodzę i teraz. I w zależności, może trochę za duża jest ta kokarda, więc sobie troszkę ją zmniejszę. O. Biorę sobie ją tutaj, hop. I tu grzywkę sobie zostawiam, a resztę włosów razem z tą kokardą związuję. Robię po prostu sobie kucyka. Tu sobie układamy, żeby nam to się fajnie tutaj układało. O. Tu można sobie coś jeszcze wypuścić. No i oczywiście pamiętamy o tym yy, tyle. O, żeby tutaj ten tył jakoś fajnie yy, ułożyć. Ja teraz tutaj to pewnie on wygląda tak sobie, ale dlatego, że ja nie mam lusterka, więc yy, nie będzie idealny. Ale sobie układam, żeby nie było płasko, tylko żeby było, yy, no wiecie, wy, wypukła bombeczka. I mam to w ten sposób. O, tutaj mam jakieś nieładne. O. Więc to sobie tutaj biorę i układam. I biorę gumkę do włosów. O. I wszystko razem związuję w ten sposób, nie przyciągając do końca, tylko robię taką, o, część puszczam, część tu zostawiam. O, w ten sposób e, uzyskaliśmy efekt, mm, jakbyśmy miały e, długie włosy e, związane e, w kucyka razem e, z tą chustą. Więc e, tutaj fajnie ona sobie tak e, zwisa. O, mamy ją tutaj taką długą. I myślę, że to faj-, fajnie wygląda. Nie wiem, jak tutaj o to się z tyłu prezentuje, ale bo nie mam tutaj jakby lusterka, żeby sobie zobaczyć. Ale myślę, że jedno z drugim mm, wygląda fajnie.
Tu sobie można jeszcze bardziej powyciągać i w ten sposób z krótkich włosów e, zrobiły nam się, e, ale jakby długie. Mamy długie włosy, ala długie włosy. Więc e, jak Wam się podoba ta fryzura? Powiem szczerze, że przez przypadek na to wpadłam. Bo tak mówię, a nie wiem co zrobię, a ona taka długa ta chusta i w ogóle, a tutaj proszę bardzo, taki, e, taki myk mi wyszedł. No i tak. No i dobra, e, więc moja pierwsza propozycja jest taka. E, bardzo prosta, prawda? Jeśli się już e, zwinie tego, mm, tą kokardę tutaj, to już reszta to jest po prostu robimy sobie kucyka, wypuszczamy grzywkę i tyle. I tak, e, to by była pierwsza propozycja. Druga propozycja moja jest taka. Bierzemy sobie taką apaszkę. Tą apaszkę akurat kupiłam w Forever twenty one. O, to jest kwadrat. O. Takiej wielkości. Hop. Robimy sobie z tego trójkącik. I ten trójkącik składamy po prostu w ten sposób. I tak, robimy sobie na czubku głowy. O, robię sobie tą moją japonkę. O, luzuję od razu te włosy, żeby było ich jak najwięcej. Żeby się wydawało, że jest ich jak najwięcej. O. No i tak, mam zw-, zwykłą taką. I teraz biorę tą, e, apaszkę. Hop. Tak, i przekładam po prostu. Jeszcze raz. I tutaj z której strony chcemy, zawiązuję. Hop. Przekładam. E, robię to tak dosyć luźno, żeby ona, e, dawała nam objętość jakby tego kucyka naszego. I tak, albo sobie już zostawiam w ten sposób, o, tak luźno zawiązane. Albo sobie jeszcze to prze-, przerzucam w zależności, e, jaki chcemy efekt. O, będzie się lepiej trzymało. I teraz tak, poluzuję sobie to. I najlepiej wziąć, e, jakąś wsuweczkę i w którymś miejscu... O, i w którymś miejscu tą z-, e, zwykłą wsuwką, e, przymocować sobie tą apaszkę, żeby ona po prostu nam, e, widzicie, nie latała. Jak jej nie przymocujemy, to ten nasz kucyk razem, mm, z tą apaszką będą latać i to się w ogóle rozwali. Więc, e, lepiej sobie to gdzieś tam zamocować, przytrzymać. O.
I niech ta apaszka sobie tutaj w ten sposób. Jak coś tutaj wyjdzie, to nie szkodzi. E, taka apaszka fajnie wygląda, e, no wiecie, jako tak dopełnienie, e, jakiejś tam stylizacji letniej. Czy do sukienek, czy mamy prosty strój, nie wiem, mm, jednokolorowy, to zawsze ta, e, to będzie taki e, akcencik. Tam z tyłu to one są na pewno słabo wyglądają, bo <laughs> po warkoczu no to. I też bardzo prosto, szybko. Mimo że mam krótkie włosy, to i tak tutaj możemy sobie e, pokombinować z tymi fryzurami. Dobra, więc to jest moja druga fryzura. E, mówiłam, że to będą e, szybkie fryzury. E, to są bardzo proste, ale nie wiem, tak dużo dziewczyn nie widzę e, z krótkimi włosami, żeby coś tam kombinowały. Powiedzcie mi, e, kombinujecie coś z włosami? Macie krótkie, długie włosy? Ja mam teraz straszny odrost, ale już za tydzień będę je farbować. Chciałam je troszeczkę sobie przeciągnąć z tym farbowaniem, ale już po prostu nie mogę się doczekać, już coś z nimi zrobię. I idę do fryzjera. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Dobra. E, I trzecia fryzura, ostatnia na dzisiaj. Mam jeszcze jedną apaszkę. To jest taka już moja stara apaszka. Włoska taka. Jest ona też dosyć długa. O. Hop. I też ją biorę na pół. Robię sobie słupełek na środku. Hop. I też mogę sobie go poluzować, tak żeby on był taki o, trochę większy. Można zrobić na dwa, można, można też sobie zrobić kokardkę, obojętnie. I tak, dzielę sobie włosy, no tak mniej więcej jak mam teraz, na pół. Zależy jak Wam jest wygodnie. Możecie mieć e, przedziałek na środku, e, możecie mieć przedziałek e, z boku. E, jak komu jest ładnie, jak e, komu wygodnie. O. E, z tyłu najlepiej sobie zrobić mm, taką kopułkę, czyli bierzemy sobie te nasze włosy z tyłu, troszeczkę delikatnie, o widać jakie mam odrosty, <laughs> delikatnie je podtapirujemy, żeby nie były po prostu ulizane. O.
I tak, biorę wsówki, dwie, trzy w zależności i po prostu robię sobie taką tutaj, nie wiem czy widać będzie, o, taką tutaj bombeczkę. Bo jakbyśmy e, nie zrobili tego, znaczy można, można tego nie robić, ale e, wtedy pod e, ciężarem chusty może, mogą nam się po prostu tutaj e, ulizać te włosy. A fajnie jednak jak z tyłu jest taka trochę wypukłość. Wygląda to lepiej <laughs> po prostu. Taką po prostu kopułkę. Nie wiem, czy to wygląda jakoś super tam z tyłu, ale po prostu sobie robimy taką, o, żebyśmy mieli tutaj fajny kształt głowy. I tak, bierzemy sobie tą naszą apaszkę. Mamy tutaj już zrobiony przedziałek, jak tam komu jest wygodniej, jak tam się komu podoba. I kładziemy sobie po prostu tą apaszkę tutaj w tym przedziałku. Na tym przedziałku przypinam wsówką, żeby nam to z miejsca się nie ruszyło. Potem tą wsówkę sobie zdejmiemy, przypniemy w innym miejscu. Biorę pasemko włosów. O, proszę bardzo. I przekładam przez tą apaszkę. I teraz tak, przekładam apaszkę przez włosy. Mam tak. I biorę kolejne pasemko włosów, łączę z włosami i przekładam przez apaszkę. Hop. I teraz samą apaszkę przez włosy i dalej. I znowu włosy przez apaszkę i apaszkę przez włosy.
On and on, you can take your pants off, and I get down now, you can maybe have some. Pull her rack out, say it's just a rap song. Put her ass out, she can smoke a fat blunt. I like this song, I don't fuck with that one. I'm on acid, why you think I laugh wrong? Uh, three A M, it goes on and on and on and on and on. We can make it last long. Uh, I can knock her, she know how to talk good. Waste time, maybe we could waste time. Maybe we could waste time.
Jak już tak mniej więcej skończyliśmy, to biorę sobie wsówkę i gdzieś tam sobie przypinam, żeby zamocować tą apaszkę z tymi włosami w ten sposób. I tutaj nam zostaje jeszcze. I z drugiej strony tak samo.
Maybe we could waste time. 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 Waste time. Maybe we could waste time.
Gdzieś tam yy, przypinamy, żeby nam się to trzymało. Tą wsówkę już stąd zabieramy, bo to była tylko taka nasza pomocnicza. I tak, to sobie można bardziej roz, e, albo rozszerzyć, albo pomniejszyć. Jak widzimy, że mamy coś tutaj za luźno, to można gdzieś tam sobie tą wsówkę z tyłu, pod spodem przypiąć, żeby nam e, po prostu to się trzymało. O. I gdzieś tutaj z jedną. Tak pod spodem, żeby ona nam nie wystawała, żeby jej nie było widać. I tutaj z tyłu nam znowu zostało. Odłożę sobie. O, hop. Tu nam zostało, więc znowu robię sobie bombkę. Z tym, że e, przypinam ją troszkę wyżej tutaj, o. I znowu wsuweczka. I żeby mieć tutaj, zachować taki fajny kształt z tyłu głowy, to sobie ją przypinam, żeby ona tutaj była. I też znowu, albo nam tutaj zostaje, albo można sobie to wszystko związać, yy, albo sobie użyć po prostu yy, krótszej chusty i wtedy Wam nie zostanie nic. I mamy Mm, I mamy taką fryzurkę trzecią. Tu sobie można ułożyć, można e, zastosować taką e, kokardę, jak zrobiłam w tej fryzurze pierwszej, e, pierwszej, pierwszej, e, z tą dłuższą chustą i wtedy mamy tutaj kokardę i jeszcze dodatkowo te włosy są przeple-, przeplecione. E, szczerze powiem, że mi się bardzo to podoba, ostatnio często się tak czeszę, e, tylko że przy użyciu tej trochę krótszej chusty. Ale chciałam Wam pokazać e, różne rodzaje, jakie tutaj mam. Mam, powiem szczerze, że mam chyba ze dwadzieścia tych chust, więc, e, ale przeważnie tak jest, że jak już jedna mi się spodoba, to już e, cały czas jej używam. E, no i tak, jeśli chodzi o takie upięcia z chustami, to na dzisiaj to by było tyle. Niestety to będzie bardzo szybki, krótki film, bo u mnie w domu panuje ospa. E, więc za bardzo nie mam czasu i nie mam możliwości nagrywać, ale mój młody zlitował się nade mną i dał mi te parę minut, żebym coś tu dla, dla Was szybko nagrała. Jest bardzo gorąco dzisiaj, e, więc e, takie fryzury, takie upięcia są bardzo na czasie. E, mam nadzieję, że z czegoś skorzystacie. Jeśli skorzystacie, e, to dajcie znać e, z chęcią, albo może zróbcie zdjęcia, wrzućcie na Instagrama. Jeśli nie, jeśli nie obserwujecie mnie na Instagramie, to zapraszam. Carola Lipinska po prostu. Będzie mi bardzo miło, jak oznaczycie mnie, jeśli Wam się uda zrobić jakąś fryzurę. No i koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało, która fryzura Wam się podobała, czy w ogóle Wam się nie podoba ten trend z chustami. Mam dla Was jeszcze w zanadrzu, chciałabym zrobić taki filmik o ozdobach do włosów, bo troszkę tych ozdób mam, trochę tych spinek. Myślę, że teraz fryzurowo będę częściej. No. Fryzurowo będę częściej, bo to jest taki okres, kiedy lubię kombinować z włosami jednak. No i tak, jeśli Wam się podobało, to standardowo zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji, będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj to już wszystko, do następnego, buziaki, pa!